Znajomi się wyprowadzili. Możemy zobaczyć, jak wyglądał pokój. Czekajcie, wejdźmy po ciemku. Tu jest światło po lewej. Pokój dosyć przestrzenny. Pokój dosyć przestrzenny. Już widzę mały minus. Materace. Materace nie są wodoodporne. Materace, tak jak widzicie, są brudne. Wiem, że nie ma problemu z tego typu sprawą, ponieważ wystarczy, że nowy, nowa osoba, która się wprowadzi tutaj na lokację, może skorzystać z supportu i wymienić każdy, każdy mebel, który dostał w podstawie wynajmowania pokoju podczas czasu trwania swojej pracy. Widziałem, że wszędzie prawie są te, te materace właśnie wodoodporne. Tutaj mamy materacyki takie, jakie są. No widzicie, one nie zawsze są czyste. Tu akurat w agencji covebo jeszcze te materace są bardzo czyste. W niektórych agencjach pokażę Wam w przyszłości, że te materace są po prostu fatalne. W pokoiku widzę, że można skorzystać z toaletki. Mała umywaleczka jest gdzieś tam w rogu, spoko. Sprawdźmy, czy mają dostęp do wody. Na pewno. Nie wierzę, żeby... Trochę ciemny ten pokój, ale widzę, że tutaj jest akurat okno. Spoko. Okno otwierane na poddaszu. Jak na warunki dla dwóch osób to jest to dosyć spoko pokoik. Tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda. Widzę, że w tym pokoiku mają jeszcze takie schowki, meble, meblościanki wbudowane. Stare meblościanki. Po drugiej stronie to samo. Jest ok. Dobra, zostawmy ten pokoik, niech się troszeczkę wywietrzy może dla nowych naszych kolegów, koleżanek. A gdzieś przy okazji nagram kolejne e, miejsca z Holandii. Trzymajcie się. Ajo.